No.
Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj trzymaj tak, bo tu są mikrofony. Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj nagrywamy odcinek na niedziela. Mam do tego specjalnego kamerzystę, jest ze mną Jaśmina dzisiaj.
Cześć.
Jaśmina ogadała, że kiedyś już mi nagrywała, także powinien być dobrze nagrany odcinek.
Tak go, słuchajcie, nagrywałam, że połowa filmu była wskazana na moje kalosze.
Dzisiaj e, pokazujemy ogólnie, jak idą prace z przyczepą, bo dawno nic nie było, żadnego takiego odcinka, a już maluję burty. Dzisiaj założyliśmy podłoga. E, teraz tutaj już spawam. Jak widzicie, tu już mam wszystko pomalowane. No i te spawy trochę trzeba będzie poprawić, bo jeden wychodzi, drugi nie wychodzi. Drugi taki parchaty. E, trzeba to będzie jednak szlifnąć i, i poprawić drugi raz. Mam mauzera z wodą. Mauzera z wodą, żeby dociskało mi tutaj blacha. Teraz planuję trochę podnieść ta przyczepa, żeby ją tak przegięło. No nie wiem, czy przegnie, czy nie, ale żeby tak delikatnie przegięło, bo jak będę tutaj spawał, no to wiadomo, te spawy będą ściągać i się zrobi taka łódka trochę. No a może przez to nie? Zobaczymy, dobra. E, wąż jest podpięty, także ja teraz podnoszę. O, tutaj wczoraj przyszły mi sprężyny z Zenoxa. Pamiętajcie, że w Zenoxie cały czas jest nasz kod rabatowy. E, od razu zamontowane, dyszel już fajnie wisi. Dyszel bardzo ciężki, a z tymi sprężynami, patrzcie, jedną, jednym paluszkiem.
Pokaż. No ja muszę trochę mocniej, bo jest.
Jaśmina musi dwoma paluszkami. Dobra. E, jak już to przyspałem podłoga, zrobiłem wszystkie spawy podkładem. No i widzicie, tutaj bębny są niedomalowane w kolorze. Także bębny będą malowane, tutaj śruby były nowe w obrotnicy. Wszystkie te, e, co są podkładem, to będą teraz malowane w kolorze. Tutaj widzicie też niedomalowane, bo tu blisko ściany strasznie stało. Nie dało się tak fajnie pomalować. Ja też no, na tej hali ciemno było już. Wiecie, o co chodzi. Dobra, podnosza. Jaśmina, patrz, czy to się podnosi wszystko, czy nic nie spadnie. Nie wiem, czy się coś przegięło, czy się nie przegięło. Raczej, raczej nic, ale wygodniej spawać. No i jednak coś tam dociska. Także to się biera za spawanie. Jaśmina może ponagrywa, tylko nie patrz na spawanie, bo cię oczy boleć.
Dobra, to...
No i jadymy.
Ej, teraz jak mam ściągnąć, to mam nacisnąć tu?
Co? Tak. Możesz powiedzieć coś jeszcze.
Ko- Kot mu do maski do spawania nasikał. Tutaj.
Coś dziwnego, nie wiemy kiedy, ale stało się. No akurat się stało, więc bierze jakąś taką dziwną.
Skurwysyn. A żeby zdech. Od dziadka.
No. Od dziadka. Słuchajcie, takie coś. Takie coś. Dobra. To może później wam coś pokażemy.
No tak, dobrze widzę. Właśnie tu.
Dobra, wchodzę tutaj.
Dobra, i tamka jest ta beczka.
Gdzie?
Pod ten baniok idź.
No.
I naciskaj tu.
Co?
Szukać naciś. Stań tu. Podskocz. O, dobra, stój tak. Mogłabyś być trochę ciężejsza. Czekaj.
Dobra, coś tu jest chyba nie tak, nie wiem. Mam tu nadal stać?
Cofnij się do tyłu krok. I do przodu.
No.
Tu jeszcze raz.
Do tyłu?
Tu.
Tu?
Szukaj tu.
No, tu jestem.
Bliżej tej beczki.
Co?
Bliżej beczki.
Tu?
Jeszcze prawo trochę.
Tu?
Jeszcze trochę.
Tu?
Do przodu trochę.
No ja jestem już przy beczce.
Trochę w lewo.
Tu?
No, tu stój. Nie ruszaj się.
No tu jestem.
No nie ruszaj się. To tam trzeba przyspawać, stój tam.
Dobra, on, co? A nie stanie mi się nic?
Co? Nic ci nie stanie.
Nie stanie. Dobra, on tam spawa teraz. Ja mu stoję na dachu, a on mi spawie nogi.
Dobra.
Ale się dymi. Mogę zajść?
No.
O fuj, ale wali.
Teraz idź tak samo, tylko na prawą stronę.
Tu?
Tu. Tam też koło beczki, tylko bliżej.
No jest tu.
No, nie ruszaj się.
O fuj. A! Ogień się pali!
Zgaś ogień.
Tu dziurę prawie zrobiłeś. Patrzcie to.
Dobra, stoi troszkę bliżej beczki. Między tym ogniem a beczką. Tam do przodu.
Hmm.
O, tam, stój tam.
Tylko mi nogi nie podpal.
Nie.
No słuchajcie, no nie mogę niby. Mam tu stać.
Trochę jakbyś była grubsza, to było lepiej.
Ja?
No.
Ty kurde.
Bo byś bardziej naciskała.
Ja mogę klęknąć.
Ta, i ci wypoli kolano. Jak akurat byś w ten ogień trafiła.
No ja gruba nie jestem, no niestety. <laughs> Tylko nie wypal mi nogi, proszę. A!
A! Nogę mi podpalasz! Tutaj, słuchajcie, kolejną zrobił dziurę, ale nie wiem, gdzie teraz zrobi. Bo tu mamy pierwszą, drugą, tu mi podpalił nogę i tu kolejną. Więc nie wiadomo, gdzie teraz. O, i tu jeszcze mam. Tam dwie. No słuchajcie, ja się trochę cykam. Słuchajcie, tu mamy takie burty pomalowane na czerwono. One już chyba wczoraj były pomalowane, nie wiem, chyba dzisiaj, nie wiem.
Przedwczoraj były.
Przedwczoraj. I one jeszcze schną?
Nie, już można zamknąć.
Na pewno?
Można.
Hmm. No, da się. I tu jeszcze mam.
Także
Pierwsze mamy tu taką, taką,
to jest tył, to jest przód,
a tu jest przód.
to jest tył.
No, tu jest tył.
No, kolor R A L trzydzieści zero cztery, farby z Zychara, e, marki Roko.
Tu macie taki kolor.
Tu jest kolor Roko, e, podkład też Roko.
No.
Zajebiste farby.
Mm.
Fajnie kryje, elegancko. Fajnie się...
No.
Podkładem gorzej się malowało, ale kolor super.
Mhm. Tu ci coś się nie domalowało.
No to jeszcze będą poprawki.
Mój tata też tymi farbami maluje i też pochwala te farby.
Tak? No dobrze. E, to będzie na szaro jeszcze malowane.
To o.
To na szaro, to na szaro.
Całe?
Jeszcze ruła na szaro.
No tylko...
Jeszcze jakieś rzeczy się znajdą na pewno do malowania.
No.
Także na spokojnie coś tutaj działamy. E, no a ja tutaj spawia dali, nie?
No, prawie mi nogę podpalił, ale co?
Nic się nie dzieje.
No ale no nic się, nic się nie da zrobić. Tutaj zrobił, tu mi nogę podpalił, tu mi kolejną nogę podpalił, tu coś zrobił. Tam chyba nic nie wiem. Tam robił, tam mi nogę podpalił, on tu wszystko umie podpalić. Po co ci to krzesło?
No bo żeby tu z góry wszystko.
Dobra, pokażę wam tylko teraz wszystko z góry, co on tam robi. Co zrobił. Słuchajcie, to jest bałagan, wiem, ale czy to moja wina? Tu. To jest straszne. Się ogień pali.
Maciś tu.
Ja tam nie idę.
Maciś tu.
Gdzie to będziesz robił?
No tu koło twojej nogi.
Koło mojej nogi?
No.
Ja tu nie idę. Nie możesz sobie czymś tego przedstawić. Tu masz takie drewno. No ja się boję trochę tego.
Tu masz jeszcze takie. Dobra, to ja idę. Pokażę wam, co babcia upiekła. Babcia ogólnie nam dobre rzeczy upiekła. Bo upiekła nam ciasteczko jabłuszkowe. No, jabłuszkowe ciasteczko tu mamy. Ja sobie wcinam. A Marcin tam spawa miał to spawać obok mojej nogi, ale ja się nie zgodziłam. To tak nie może być.
Wiesz, to będą oglądać tysiące ludzi?
No wiem. A czy ja się wstydzę? Nie.
Dobra. Czekaj, maska położę.
Wiesz, na il... Wiesz, na ilu ja już występach występowałam i co ja gadałam?
Nie.
No właśnie.
Głupoty?
Mhm. Byłam krasnoludkiem w, w Śnieżce.
Nie wiem, czy Marta nie będzie zazdrosna.
Czego?
Że mi nagrywa.
Nie będzie. Ona już wie, że ja już ci długo nagrywałam.
No.
No to mogę po nią iść.
No.
Dobra. Ja wam później coś nagram. Słuchajcie, właśnie <clears throat> siedzę w traktorze, bo Marcin tam spawie, a ja się, no, nie czuję tam bezpiecznie. Dobra, nagrywamy Marcina. No, może później nagramy coś fajnego, jak jeździmy traktorem, ale to zależy, jak się wyrobimy z czasem. Tutaj Marcin teraz robi i spawie jeszcze. Jezus. Dobra, słuchajcie. Tutaj teraz... Dobra. Już też robimy takie brudne palce. Ja jadę teraz akurat. Dobrze to wszystko jest?
Chyba lepiej będzie bez tej deski.
Co?
Lepiej będzie samymi widłami, bez deski.
Spoko. Dobra, to robimy bez wideł. Ro- znaczy robimy <laughs> bez deski, tylko z widłami. Tutaj patrzcie. No to tak będzie spoko.
Oto szkody są. I to bardzo wielkie. Hm? Dobra, tak położyliśmy. Rysy zrobiłeś i to wielkie.
Haj.
No pod tym są.
To jeszcze będę malować raz.
Kiedy?
No jak to będzie przyspawane.
Czyli dzisiaj?
Dzisiaj nie, jutro. Znaczy w poniedziałek.
A... A. Dobra. No.
Mamy to pospawane wszystko już.
No, dwie godziny minęły, nawet chyba trzy.
Dwie godziny my to spawali?
No! Więcej.
Mam nadzieję, że tego nie kamerowałeś.
No nie!
Dobrze. No to co? Chodź, Jaśmina. Teraz zostanie mi e, poszlifować te spawy, które wystają bardziej niż powinny. No i e, w sumie tyle. Gotowe. Tu jeszcze może jeden spaw dołożymy. Taki opuszczymy, obejrzymy, jak to wygląda. Skoczę opuścić. Musimy tak ją schować do tego. Tylko chciałbym założyć już te tylne burty, żeby wiesz, więcej miejsca tam było.
No. No.
I ta przednio, ta przednio też bym chciał wynieść.
No dobra. Spoko.
Tylko że do tej przedniej to trzeba jakiegoś chłopa dużego.
Dziadek przyjdzie.
Dziadek jest słaby.
Czekaj. Wchodzisz tam?
Nie, opuszczam przyczepę.
Aha.
Chyba nic tam nie zostało, nie?
A co to przyczepa elektryczna jest?
Nie, czemu? Teraz, no.
No teraz. A po co to się ma nagrywać?
To jest bardziej głowa.
Gdzie?
Tak.
Ale to jest ładnie! Po co ja to mam nagrywać, mi powiedzcie? <laughs>
Nie jest.
Ej, ja na tym stoję, a to się podnosi.
No będzie się podnosić.
Jak ja na tym będę stała?
No.
Mm. Ej, trochę czy mocno? Ej. Trochę czy mocno?
Trochę, żebym tam się zmieścił. Okej.
Stop!
A jak człowieka to dotknie, to się nic nie stanie?
Góra!
Co?
Góra!
Ej, Marcin, nagrywamy się? Marcin, nagrywamy się?
Ja.
Mhm. Jestem podnoszona! <laughs>
Kończymy dzień, mamy w pół do siódmej albo za piętnaście siódma, jeszcze mi przyczepa pierdolła z lewarka. Wszystko se stoło, stoło, stoło i tak patrzę se na nią, ona nagle jeb. Jak uda mi się zgrać z kamer, to wam wrzucę jeszcze. Także po dłuższej przerwie wracamy z odcinkiem jakimś tam, jakimkolwiek. Patrzcie, soja do koszenia w tym tygodniu pójdzie pod nóż. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie, hej.